Wieczorami pokazy na niebie, w ciągu dnia pokazy na ziemi, lecz nie tylko. Wraz z piątą edycją PyroMagic odbyła się druga edycja Firefighter Combat Challenge. Tu zmierzyli się najdzielniejsi strażacy z całego świata.
Ten sport zaczyna nabierać rumieńców, jest bardzo chętnie przyjmowany przez strażaków i jak widzimy przez publiczność. Taki jest zresztą cel.
Czasy czy uzyskać minuta 55.
Ta konkurencja wyzwala u strażaków bardzo fajną, zdrową rywalizację.
Jak na razie na trasie jest minuta i 32 sekundy.
Natomiast jest też dobrze oddającą naszą pracę przedstawieniem.
No i pytanie, czy jest w stanie pobić rekord należący w tej chwili, przypomnę, do Dariusa Ginionisa, czyli on startuje w kategorii plus 18.
Te wszystkie konkurencje w zasadzie oddają każdą czynność naszych działań. Wciąganie czy wnoszenie ciężarów na dużą wysokość, ewakuacja poszkodowanych z miejsca zdarzenia, czy na przykład tak jak tutaj z samymi plecami zawodnik przesuwa ciężką sztabę.
I to oznacza, że minuta 53, przewrócił się, niestety się przewrócił.
Taka czynność symuluje rąbanie na przykład drzwi do pomieszczenia, w którym musimy natychmiast podjąć akcję ratowniczo-gaśniczą.
Przed strażakami stało wiele wyzwań, które z pewnością nie należały do łatwych. Każdy etap zawodów był bacznie obserwowany przez sędziów, ponieważ nawet mały błąd, taki jak na przykład pominięcie schodka przy zbieganiu, skutkował doliczeniem karnych sekund.
Najcięższe zadanie, jakie jest na samym końcu, jest oczywiście tego 80-kilogramowego manekina trzeba dociągnąć do mety. Czyli nie jest to takie łatwe zadanie, jak się wydaje. Oczywiście, jak widać, każdy to robi w odpowiednim stroju, za co są odpowiednio naliczane punkty. Musi być wszystko spełnione według regulaminu. W tamtym roku wygrała akurat nasza jednostka ze Szczecina, ale w tym, jeżeli można spojrzeć na wyniki, to jest bardzo wyrównana walka.
Czasy coraz lepsze, coraz lepsze, przypomnę, ekipa Team Fixlar 2:38. To, co dzisiaj, to dopiero rozgrzewka przed tym, co
Strażacy startowali w trzech kategoriach: indywidualnej, sztafecie i tandemie. W klasyfikacji indywidualnej prym wiedli Amerykanie i Słoweńcy, jednak nasi polscy, a dokładniej szczecińscy strażacy, deptali im po piętach.
Rekord niepobity, to rekord w kategorii jest, ale
Przypomnę, Pierre Gregora wygrał zawody w ubiegłym roku.
jestem zadowolony, poprawiłem się i mam nadzieję, że koledzy również tutaj dadzą radę, bo jeszcze jest nas dużo i są chłopacy mocni.
Wszystko na to wskazuje, że ciężko będzie Francuza pobić. Oj, ciężko. Ale czy ktoś pobije Polaka? Pawła Koconia ze Szczecina, minuta 48. Nie wiem. Nie wiem.
Wszystko jest istotne tak naprawdę tutaj w tej konkurencji. Nie wiem, nie można tak wypośrodkować. I trzeba być i wytrzymałym, i szybkim, i silnym, i mieć dobrą głowę.
Wyzwania, jakie postawiono przed strażakami, nie były łatwe. Przygotowania do nich trwały nawet kilka miesięcy.
Berlin.
Praktycznie od roku się przygotowuję na te zawody.
Tor niebieski.
Byłem zaproszony rok temu w Toruniu. Udało mi się osiągnąć dobry czas i systematycznie, kiedy poznałem te wszystkie przeszkody, przygotowałem się w jednostce u siebie. No i cały czas poprawiam swój wynik, także mam nadzieję, że niedługo będę mistrzem.
Rok się przygotowujemy, startujemy w różnego rodzaju zawodach, biegamy
Czerwony rywal Krzysztof Plesner, Team Szczecin, jednostka ratowniczo-gaśnicza numer 3. No i uwaga, strasznie ciężki przeciwnik.
w zawodach na wieżowiec. Tutaj u naszych zachodnich U naszych zachodnich sąsiadów.
Stany Zjednoczone, baza Ramstein w Niemczech.
Trenujemy troszkę lekkoatletykę, wspomagamy się różnymi trenerami, między innymi trenerem Skarżyńskim, Lewandowskim.
No i panowie będą rywalizować o to, czy uda się pokonać te czasy, które są do pokonania. Polska na prowadzeniu Daniel Kuleta, przypomnę,
No, trzeba trenować, tak, taki tor jak tutaj. Trzeba 2 miesiące przygotowywać się sumiennie, 2-3 razy w tygodniu trzeba trenować.
Organizacja zawodów spoczywała na barkach Państwowej Straży Pożarnej. To dopiero druga edycja, a jednak zawodnicy przyjechali nie tylko z Europy, ale również z Ameryki.
Przyjechali do nas strażacy niemalże z całej Polski, najlepsi ze strażaków.
Wrócił. Kto wie, może byłby liderem. Na razie Polak ze Złotorii
Przyjechali do nas Słoweńcy, Litwini, Amerykanie z baz lotniczych w Niemczech.
na trasie 2 minuty 55 sekund.
Przyjechali Niemcy, Brytyjczycy, Czesi.
Przypomnę, Polak, który kończył przed chwilą zawody, nie jest zawodowcem.
Nas to bardzo cieszy. Na całym świecie, w całej Europie są zapaleńcy, którzy chcą pokazać, że są dobrzy w tym sporcie, bo ten sport jest naprawdę dla twardzieli.
Jest reprezentantem Ochotniczej Straży Pożarnej. Diametralna różnica w podejściu do zawodów.
Wydawać by się mogło, że to zawody dla prawdziwych mężczyzn, chociaż w tym roku wzięły w nich udział trzy panie, jedna francuska i dwie Słowenki, zarówno w klasyfikacji indywidualnej, jak i grupowej. Zobaczymy, kto jest najlepszy. I tu w klasyfikacji grupowej spotkają się Polacy ze szczecińskiej jednostki numer 3 z Amerykanami. Kto będzie najlepszy? Przekonajcie się Państwo sami.
Szczecinianie na czysto, minuta 22, wygrywają Szczecin Firefighter.
Serdecznie gratulujemy!
Mogą Państwo śledzić, jak ci bohaterowie, którzy
Jak emocje?
Super, cieszymy się, że powtórzyliśmy sukces tak naprawdę.
wygrali zawody drużynowe, wyglądają.
Jak wierzyliście w to, że obronicie ten tytuł?
No tak, wiadomo, nie? Czekaliśmy na samej górze, żeby ich tam mieć nad nimi przewagę trochę. Przewaga jest bardzo ważna, nie? Jeżeli ma się przewagę tam sekundę, dwie, to z odrobiną szczęścia można to kontrolować, nie? Ale byli naprawdę, są najlepsi zawodnicy na świecie, Amerykanie. Udało nam się kolejny raz ich pokonać, trzeci raz ich pokonaliśmy.
Czyli już możemy mówić o tym, że nie Amerykanie, ale Szczecinianie, Polacy są najlepszą strażą pożarną na świecie?
No myślę, że z tym to trzeba jeszcze troszeczkę poczekać, bo jednak klasyfikacja Open mówi wiele, jeżeli chodzi o wyniki indywidualne, aczkolwiek gdzieś tam po piętach depczemy.
Jeszcze jedno. W takim razie, jak jest łatwiej? Grupowo czy indywidualnie?
No na pewno łatwiej jest grupowo, indywidualnie trzeba zrobić to wszystko samemu. Ale liczy się zgranie zespołu, nie popełnianie błędów i się osiąga sukces, tak jak dzisiaj.
W zeszłym roku zawody Firefighter Combat Challenge wygrali Szczecinianie z jednostki numer 3 Państwowej Straży Pożarnej w Szczecinie. W tym roku udało im się ponownie pobić Amerykanów, ale uwaga, z przewagą zaledwie o pół sekundy. Równolegle z zawodami dla dorosłych zorganizowano zabawę strażacką dla dzieci. Stopień trudności był dostosowany do maluchów, jednak im również nie było łatwo.
Dzieci, które wzięły udział w zawodach, otrzymały pamiątkowe dyplomy oraz medale, jednak chyba największą radością była możliwość poczucia się jak prawdziwy strażak.
Manekin, który mają dzieci do przeciągnięcia po tym kawałku asfaltu, waży tylko 10 kg w porównaniu z tym, który mają dorosły, który waży 80 kg. Młot i przesunięte tego klocka, który jest na tej maszynie, to jest waga 4 kg. Dorośli mają 70 kg do przesunięcia. Tak jak wspomniałem wcześniej, to jest, mówię, lustrzane odbicie konkurencji dla dorosłych zawodów Firefighter Combat Challenge.
Czego wziąłeś udział w zawodach strażackich?
No lubię straż i po prostu wziąłem, bo lubię i tyle.
A podoba wam się praca strażaka?
Tak. Tak.
A co najbardziej?
Hełmy. Mam tatę strażaka i wszystko.
Powiedz mi, powiedz, jak masz na imię do kamery?
Adam.
A powiedz mi, ile masz lat?
4.
4 latka masz. I dlaczego chciałeś tutaj pobiec? Kto ci powiedział, że możesz tak pobiec jak strażak?
Mamusia.
I co chciałeś tak pobiec? Dlaczego? A kim będziesz, jak dorośniesz? Jak będziesz duży, to kim będziesz?
Strażakiem.
A co ci się najbardziej tutaj podobało?
Kask.
Co było najtrudniejsze, a co ci się najbardziej podobało tutaj na wyścigu?
Manekin.
Był najtrudniejszy?
Tak.
A dlaczego?
No bo był najcięższy.
Było najtrudniejsze na trasie?
Nic. Manekin.
Manekin, no ciężki był ten manekin?
Tak.
A ile ważył, jak myślicie?
Z 20 kilo.
Nie zabrakło też innych atrakcji. Na osoby, które przyszły na Wały Chrobrego w zeszły weekend, czekał jarmark rozmaitości, zawody match racingu oraz wyścigi smoczych łodzi.
Smocze Łodzie to przede wszystkim impreza, która na sztywno już się wbiła w kalendarz naszych imprez w Szczecinie. Jest to impreza, gdzie wszyscy chętni mieszkańcy Szczecina, a właściwie dokładnie dzielnic, które reprezentują nasi mieszkańcy, biorą udział w naszych wyścigach na naszym specjalnym wodnym torze Odra, Mierzyn, osiedle Kaliny, Zawadzkiego, centrum miasta ścisłe. Poprzez to, że w drużyny 13-osobowe wsiadacie do specjalnych smoczych łodzi i za pomocą niestety nie koni mechanicznych, tylko koni swoich mięśni, machając wiosełkami, próbujecie z linii startu przedostać się na linię mety w jak najszybszym możliwym z tego sposób.
PyroMagic to jedno z najważniejszych wydarzeń w naszym mieście. Na festiwal fajerwerków co roku od 5 lat przybywają nie tylko szczecinianie, ale także ludzie z całej Polski. Tegoroczny festiwal był swoistą wisienką na torcie pięcioletniej historii PyroMagic.
Jest to finał mistrzów, także na pewno jest tutaj niespodzianką, jak każda z firm, Każda z tych firm jest producentem pirotechniki, oprócz firmy z Czech, ale na pewno przywieźli ze sobą, z tego co widziałem, rodzynki, które nie były jeszcze w ogóle odpalane i eksponowane w Polsce.
W tegorocznej edycji zaprezentowali się zwycięzcy poprzednich festiwali fajerwerków. Mogliśmy zobaczyć pokazy pirotechniczne w wykonaniu Włochów, Portugalczyków, Czechów i Chińczyków. Każdy z nich zapowiadał nieziemskie widowisko.
Międzynarodowy Festiwal Sztucznych Ogni PyroMagic 2012 uważam za otwarty.
2 years ago, I visited Szczecin City. I got the first prize. This year, I meet you everybody again in Szczecin City.
2 lata temu byliśmy w Szczecinie, dostaliśmy pierwszą nagrodę. W tym roku rozświetlimy niebo, przygotowaliśmy wiele nowych efektów i naprawdę niesamowitych ciekawostek.
So tonight we are shooting the second time.
To będzie niespodzianka dzisiejszej nocy.
I take the many different effects for this show, many different shells and cakes. So I think it give you some surprise.
We are trying to focus on the travel of imagination from the inside of human soul to the outside, and the inner feelings being transformed by the means of fireworks into something that you can emotionally see, the emotions actually painted in the sky.
W naszym pokazie chcemy ukazać podróż emocji z wnętrza duszy człowieka na zewnątrz. Ludzkie uczucia będą ukazane poprzez światło. To będą emocje namalowane na niebie.
W ciągu dnia na wałach Chrobrego gromadziło się wielu ludzi, jednak z każdą kolejną godziną do pokazów pirotechnicznych tłum się zagęszczał. To właśnie same fajerwerki przyciągały największą widownię. Ludzie gromadzili się nie tylko pod sceną czy na górze wałów Chrobrego. Zajęte były również skarpy i każdy metr kwadratowy przestrzeni nad Odrą. Jeszcze przed pokazami oczekiwania widzów były duże.
Jesteśmy pierwszy raz. Przyjechałyśmy ze Szkocji do Szczecina i przy okazji przyszliśmy na imprezę.
W sumie na fajerwerki głównie, ale dopiero się rozkręca, także mamy nadzieję, że będzie fajna zabawa później.
Także niewiele się w naszym mieście dzieje, wobec tego warto przyjść i zobaczyć. No, wrażenia są niesamowite, przynajmniej dla mnie.
Jak co roku przychodzimy na taką właśnie imprezę. Będziemy dzisiaj oglądać właśnie fajerwerki. W zeszłym roku też byliśmy i bardzo nam się podobało i jesteśmy drugi raz.
Mocnych wrażeń i mocnych fajerwerków, także no dlatego tu jesteśmy. No. Słyszeliśmy, że bardzo ładne pokazy, dlatego no ciekawość czysta, tak.
Czas przed i między pokazami wypełniły widzom zespoły i DJ-e grający na scenie w ramach Szczecin Music Live. W napływającej scenie przy wałach Chrobrego wystąpili ABC of Funk, Novika and the Love Finders, Mr. Lex Andrawski, DJ Steve The Machine oraz Berliński Beat.
Take me to the candy shop. Oh, I've been in contemplation over you. I've been missing your smile. Where had I been for all that time? Oh, hermeneutic of your smile. Yeah.
Novika to jedna z najciekawszych polskich wokalistek młodego pokolenia, która od lat w perfekcyjny sposób łączy popową wrażliwość z upodobaniem do house'owych rytmów i osobistych tekstów.
Tuż przed godziną 21:45 wały Chrobrego pochłonęła ciemność, zgasło oświetlenie ulic, a nawet podświetlenie trasy zamkowej. Szczecińskie niebo zmieniło się w scenę dla świetlnego widowiska, na które przyszło około 100 tysięcy osób.
Witam serdecznie wszystkich Państwa na największej imprezie w Polsce tego typu. Już za chwilę, za moment będą mogli Państwo podziwiać mistrzów, najlepszych z najlepszych. Życzę Państwu dobrej zabawy, niezapomnianych wrażeń.
Każda z ekip swój pokaz przygotowała do muzyki. Jeden z mianownik był wspólny. Pierwsze minuty pokazu każdy z krajów musiał przygotować jak co roku do jednego utworu. Pierwszego dnia festiwalu, czyli w sobotę 11 sierpnia, zaprezentowały się firmy z Włoch, zwycięzca pierwszej edycji, i Chin, zwycięzca trzeciej edycji PyroMagic. Z kolei drugi dzień festiwalu należał do Portugalczyków i Czechów, czyli zwycięzców drugiej i czwartej edycji PyroMagic. I to właśnie ci ostatni według jurorów zasłużyli na główną wygraną, a jest nią Puchar Prezydenta Miasta. Każdy pokaz trwał minimum 18 minut. Przez 2 dni festiwalu widzowie obejrzeli ponad godzinę pokazów pirotechnicznych na szczecińskim niebie.
Pokazy fajerwerków na Wałach Chrobrego obejrzało około 100 tysięcy osób. To około 30 tysięcy więcej niż w zeszłym roku. W ostatecznym rozrachunku w ubiegły weekend odpalono 23 tony ładunków pirotechnicznych z 6 różnych barek. Dodatkowo pokaz finałowy przygotowany przez polską firmę Surex był kolejną nowością. Pierwszy raz w Polsce zostały użyte ładunki produkcji japońskiej o średnicy 10 cali i wadze 17,5 kg. Moździerze, z których wystrzeliwano te ładunki, miały wysokość 2,2 metra. Impreza na Wałach Chrobrego zarówno w sobotę, jak i w niedzielę trwała do późnych godzin nocnych. Szczecinianie obserwowali zawody strażackie, bawili się przy muzyce i podziwiali pokazy pirotechniczne. Po uczcie dla oczu, jaką przeżyliśmy w ostatni weekend, można mieć wrażenie, że miasto, by pobić PyroMagic, będzie się musiało bardzo postarać.